Jest git.
Oho.
Chodź, jedziemy.
Jazda na lodzie.
Chodź, jedziemy, panie. O kurde mać. Dobra, jest, gra, nagrywa. <clears throat> Daj mu, daj mu. <clears throat> Jedz pierwszy. Jedz. <clears throat> Jedź, ja się nie mam opanowane, jedz. Mam dobre opony. Bio. Bio.
To mu biegnie.
Daj mu miodu. Daj mu.
Kurwa.
<clears throat> Daj mu, to przyzwyczai się.
To mnie wciąga.
Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu.
A właśnie, do końca się
<clears throat> O kurde.
Kurwa.
To se boisz. Co tam kurde idzie?
Kurwa.
A, ej, do lodu spadłem. Kurwa. Już się złamał, załamał.
Właśnie mnie pękał przez to.
<laughs>
No, mówię, żebyś się zjebał.
Jak pęknie.
Właśnie ja tak mówię, że się tam to nie. Nie, bo tam małe dzieci są, daj się.
Ej, kurna, śmiej się. Jest pies.
Dawaj tu na pełnej. Dawaj tak na pełnej dzisiaj.
Dawaj.
Co?
A ty sam jest gruby chuj ogólnie.
Gdzie?
Gdzie ty? Tam my przeszliśmy tak, my tu, my tu przeszliśmy dotąd całe całą przeszliśmy, nic nie wziął.
Tak. Właśnie my tu jeździliśmy wczoraj i było gruby kurwa.
Ale tu się, tu też się chwilą pękało tu.
Tylko ogólnie tu jest strasznie śliski.
Głęboko nie jest.
Nie jest.
To jest ogólnie strasznie śliski, tam dalej już nie. To jest strasznie śliski. No gruby jest tam do końca.
Nic się nie stało, opanowane.
Bokiem dawaj.
Bokiem, byś taki młody, jedź bokiem.
Ej, bo tam jest kurwa niebezpiecznie. Tam jemie stoi no jas.
Jest takiego.
Jest go. Oni mi kazały, oni mi kazały tam dalej jechać.
Ten... No i powiedzieli, żebyś na pula jechał.
Na chujak, no jak będą mieć swojego, to to pogadamy.
Miał milion wyświetleń.
O, chujak, kurwa, po drodze. Pa jak się go, dietka ty gazuj, pa.
No jak? Właśnie mi też tak.
I bokiem mnie rzuca. Weź zagrywaj! Jedź pierwszy, jedź! Się ponagrywam, jedź! Jedź! Bo jest popularny na świecie. Jeb, jeb, kurwa, wyjeb się.
A? No.
<clears throat> Eee, co tam szkła? Opona parę złotych.
No, kurwa.
Kurwa, to są szkła, ja pierdolę.
Mówiłem.
Tu, a nie tam. Kurwa, jebanie żuje.
Się pomyliło.
Szkła.
Ty nagrywaj, nagrywaj, czekaj, patrz, patrz, patrz.
O, przypierdol.
Pójdę, przyhamuj, nagrywaj mnie.
Je, bo kurwa nie mogę hamować, bo coś stanie.
Tak, dobra, no.
Jedź, kurwa, bo <laughs> sobie wydupisz.
O kurwa, ale tego nie lubię. O kurwa.
Je, daj mu miodu, kurwa, daj mu miodu, nie pindol.
To się nie mów.
Wyjedź się, wyjedź się. Kurwa, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu.
Nie, nie, nie.
<laughs> Sam se kurwa jebni.
Ale kurwa.
Ej.
No nie wiem.
Przygazuj, przygazuj. <laughs> Jebaj się, jebaj. <clears throat>
Pa, kurwa.
O kurwa. Co? Co?
Dawaj tutaj na koło na lodzie.
Nie dojady.
Jeszcze pójdę?
Nie dojady.
Nie przyjdę.
Jedź. No i wykliakałem. Za bardzo mnie ponosło. Bo tutaj pękło i kurna i wtedy na tamtą stronę rzuca, kurwa. Daj mu miodu, a nie.
A to.
Tam się na koło dało, tu kurwa nowe hamul.
Ej, nie umiem.
Dawaj jak dziewczynom, dawaj!
Daj mu miodu.
Dawaj jak dziewczynom.
Ja tu
Chuja nie ślizgi, kurwa. O kurwa.
O kurwa. Jak gdyby to bo tak to się było.
Co? No mi też. Tu są.
Właśnie, chciałem tak się
Ciemno jak w Dudua, a jedziemy na jajko? Na jajko jedziemy?
O kurwa.
<laughs> Co się stało?
O, a, no kurwa jadę, prosto i kurwa mnie o samo wyjebało.
<laughs> Dawaj, po środku na jądrze.
Dawaj na jajko.
Co jest tam?
No na jajko.
Ej kurwa, tu nie wolno, tu nie, tu jest za głęboko.
Ty gdzie kurwa?
Dawaj, tutaj jeszcze raz kółeczko zawiotka i...
Na jajko?
No.
To dawaj.
O kurde. Daj mu, a nie... Ej kurwa. Opanowałem. Jak opanowałem. Ty, bo policja jedzie chyba po nas. A chuj wie!
Kurwa, kurwa, kurwa.
<laughs> Chuj wie, człowieku! Weź się wyjeb.
Wyjebałem się.
Będzie śmieszne za mało.
No pa, kurwa, pa, pa.
A to kurwa czemu nie jedziesz? Ej kurwa, szkło chyba.
O kurwa.
Daj mu miodu, daj mu miodu.
Dawaj.
Tak jak dziewczynom, dawaj.
Dobra, czekaj.
Tak jak dziewczynom robisz. Dawaj.
Dobra, czekaj, siadaj.
Kurwa, bo ty zaraz buchnę i dojazd.
Nie, dobra, siadaj.
Jest pierwszy.
Kurwa. Ja siąść nie mogę, bo się rzuca.
Będzie fajny. Będzie fajny odcinek.
A, o kurwa.
Jak się wyjebie. Weź się wyjeb. Ja nie mogę pomóc.
Nie, w ogóle to szorstkie takie...
Kurwa, szkła chyba.
Kurwa.
Tam nie ma szkła, debilu!
Ty w ogóle te szorstkie, wiesz, że można teraz trzy minuty zostawiać?
Co to, co?
Bo te takie krótkie filmiki.
No.
No bo kiedyś było sześćdziesiąt tylu, a teraz jest y, trzy minuty.
Kurwa jeb. Ej, kurwa, to się łacuch poszedł. Ty widziałeś je, ej? Te? Łoni? Te to szły chłopacy?
No to co?
To oni normalnie po drodze pytali się, tak, tak. Ej, kurwa! <laughs>
No, no.
Ała, moja noga. <laughs> Kurwa, ty się miałeś wyjebać, nie ja!
Ale ty nagrywasz to wiesz, lepiej widać.
Chuja lepiej widać.
O, tak. Ale widzisz? Kurwa.
<laughs>
No się straszyłem.
Pęka już. O, pęku no. Dobra, miodu mu daj.
Je, czego się boi? <laughs>
O kurwa.
Daj mu miodu.
A jakby był taki lód na jajku? A, z wojną.
Nie ma, a ja wiem, że może być.
Nie ma, ale może być.
Nie, mówię, wiem, że może być, ale kurna za daleko trochę. Dobra, dawaj jeszcze raz. Mi się to spodobało. Mi się to spodobało, dawaj jeszcze raz.
Dobra, ostatni raz na jajko.
No.
Nie, bo kurwa.
Co, gościu się boisz? Chuj tam gustamy, kurwa.
Nie, ej, a czekaj, a ty, a wiem, że na jajko, bo to kurwa nie chciałem tego.
Wiem! To cały czas prosto, jak Bóg przykazał. E? O kurwa. Zrobię, pan się nie boi, ja sam w strachu jestem. Ja się wyjebie. Fajna zabawa jest. Polecam. Polecam na zabawa chodzić.
Kurwa, nie na wodę.
Co?
Na wodę nie
A jest głęboko, pa!
Ej, i to jest ślisko, że ja nie mogę tego wycenzurować.
No i pęknął. Pęknął. Ej, tu pęka, tu pęka. Kurwa. Weź się wyjeb. Spojodza, nie po kamikach.
Pójdę aż boją, bo to ślisko tylko.
Tu jest ten, szkła, uważaj. No i wszystko przejechałeś.
Kurwa.
Gratulacje.
No mówisz szybciej.
Hamulec ma złosty. Nie, bo tu są jednak. Nie, tu nie ma. Chyba są. Dawaj beta bokiem.
Czekaj, bo tu są.
Dawaj, dawaj. Dawaj, kujdę, nie pimbuj.
Aż boją.
Co się boisz? <clears throat> Ty, a do jady ten e, film zrobić na, na dwa?
A co na dwa?
No, filmy.
A że minuty?
No, bo, bo jeszcze idziemy tam na jajko jeszcze po- ponagrywać.
Mogę trochę przyciąć, albo zrobić parę krótkich filmów.
To się wykombinuję. Zobaczymy jeszcze, ile, ile mam baterii.
Dawaj tu pod górkę.
Nie, tam. Tam. Mi się podoba.
Tu mostem na jajko?
No a którędy?
Nie, nie pamiętam to.
Dawaj, tu się urodziłem. Weź się wije, błagam cię, kurwa, na koniec tego, łocinku.
O kurwa.
A to się po chuju wyjebałeś? Ja ci pomogę.
Albo bym się wyjebał.
Ci pom... Ej, kurwa, sk składa opon.
Kurwa.
Daj mu miodu, a nie. Wyje się, kurwa, wyjeb.
Tak.
To jest hamowana.
Albo bym się wyjebał.
Paja, kurwa, rzuciły tymi kamikami, że kurwa, wolno jechać.
Zadaj mostu, jak się wyjebiesz.
Kurwa, ja się jebie.
Jedź, jedź na środek. Jedź, kurwa! Bibuś! Ty tuptusu! O kurde. A, my trzymało, dobra. Gonię cię! Mnie się nie wydebija, ej chuj. Ej kurwa, tu już jest. Tu jest już, tu się wyjebałem. Daj mu, daj mu. Daj mu miodu. Nie pękaj. Ej, a moja Janka, a!
Aj, sorry.
A! Kurwa!
No jak ci najechałem, sorry.
Ta!
O kurwa.
A! A tego sobie daj mu mo moc mu dopiero, a nie kurwa tak.
Kurwa, za dużo daj i mnie się widzi trochę na chwilę.
No patrz, patrz, daj mu miodu i pa. Czekaj! Janek! Jedzie po piecaczek! O kurde, no co to było? Gdzie on jest? Tam jest, dobra, to jedziemy. Głęboko? Nie ma jak tu zawrócić. O kurde, sam sobie wyjebałem się. Tu wyja, zawrócę. Mam. O kurde. Ej, tu gdzie hamowana już. O kurde.
No tak będzie lepiej.
Człowieku. Jak ja teraz piecak? Dobra, stój! Stój! Jeszcze pójdą mi biegi co ostatnio, pamiętasz? Jak się pojedzie, jedzie, to mogę kurwa jebu duch.
Ja pamiętam rok temu jakby, nie, w lutym albo chyba w wakacje, jakbyśmy u mnie i ci biegi też poszły.
A co się stanęło?
Bo bardzo tak gazowałeś na błocie.
A, bo nie mogłem wyjechać, nie katowałem, no.
No gazowałeś i kurwa, <laughs> nie, bo ci biegi całe.
Teraz muszę, żeby tu kurwa wyjechałem. Oj, to się...
Ja wprowadzam.
Dawaj, pipo, nie na ciebie.
Wyjechane. Daj mu miodu. <laughs> Weź się wyjeb. Dawaj! Zadzwonię po policję, no, no że ty po jodze jeździsz.
A?
No nie można. <laughs>
No dobra, już
Jest, a nie prowadź, jasny gwint.
czekaj.
Kto ci dał prawko? Co?
Tak znalazłem.
Ja mam prawko na sanki.
<laughs> Kurwa.
No na sanki mam, poważne. Mogę ci nawet pokazać w domu.
Odkryliście prawo na flanki.
Co?
Odkryliście prawo na flanki.
E, ja mam kontakty.
A chyba prawo na kurwa kłada.
Kurwa.
Ja mogę ci zrobić prawo jazdy na chodzenie.
Ty, bo mi się kamerka mi się trochę poluzowała. Dobra, jest. Jest, Guczu, bo cię wiedę! E, za pięć za tym rowerku. Jest, wojna jest. Ja mimo, że auto kurwa jedzie.
Kurwa.
Uważaj na, na, na babce. Dobra. Tak się kurwa ludźmi gadanie.
Co?
Jedziesz i chuj, nie, nie gadasz z ludźmi w ogóle.
A co miałem powiedzieć?
Dobry chociaż kurwa.
Jak ja jej nie znam.
Ja też nie powiedziałem, kurwa, kulturka musi być. Tam jest gościu, we powiedz dzień dobry.
Jakbym miał, jakbym miał do każdego mówić dzień dobry, to by doznał każdego w tym miejscu.
We powiedz dzień dobry, chuj. Chyba to chyba, chyba, żuj chyba. Ała na koło i chuj. Dobry, spokojnie. Dawaj. Dawaj. Ja ci kurwa zaraz dam bajo jajo. Ej, zdążymy kurwa. Nie, nie zdążymy. Ja to kurwa jakieś. No bo ja się tu obsrę i chuj.
Jedziemy do Magdy?
Eee.
Co?
Lubi co kogo?
Nie, do Magdy jedziemy. Do Magdalenki jedziemy? Na obiad? Co?
Nie, ja niedawno jadłem. Kurwa, dwa mięsa.
Jak mało!
Kurwa, ziemniaki synuka.
<laughs> Mało!
A ty co jadłeś dzisiaj na obiad?
Mnie w domu zostało! O Jezu, co to jedzie? Uuu, a to to chłop, dobra.
<laughs> Ja
<laughs> Ty, ty masz satła? Ja nie mam satła, dobra.
Mam.
Uuu.
Dobra. Cześć, luby. Wyciągamy się dział.
Czekaj, muszę, że mi się kamerka ustawia sama.
Kurwa, trzeba było robić.
Co?
No, fajnie są zrobili.
Co?
To się sami.
Eee, jakieś kurwa.
No.
Wina jaski, kurwa, jakieś.
Ja jest sezon, bo nawet nie byłem.
A dawaj na jajko, ciekawe co tam jest ciekawego.
No idziemy właśnie.
Może bokę będą wiatać?
Ej, a pamiętasz ten? Zrobiłem tutaj do na parku tam na dół.
Pierdolę, jasne jest. Jechałem sam był przypał.
<laughs> No i bierzemy Tymka i jedziemy. I co?
A Tymek to... On się klosika naprawia. Nie, zrobi, już, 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 już ma gotowego.
Co?
A nie wiem, trzeba do niego zadzwonić.
A gdzie on ma klucza, by naprawić i ja się na elektryku pojechali?
Gdzie?
Nie, na naukę nawet.
I ty się spierdolisz. Jak miałem wy wypadek kłodem, to co było?
Ale to w nocy, to w dzień.
Pewnie tak się jeździ. E. Co ja na czerwonym przejechać?
Jak jest noc, to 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 Były wysokie, nie było nic widać.
Wszędzie są te wykałacze. To, to są polskie drogi, kurde masz.
<laughs>
Śmiej się, kurwa.
Nie no, właśnie drogi to takie że tak.
O, jaka pani tam jest. O, jak siedzi. O Jezus, w autobusie.
Mm.
Och. Kurwa.
Chyba się...
Co, bo ci wyjedzie, kurwa.
Kurwa.
On ci kurwa wyjedzie.
Zielone miałem to powiedzieć.
Dobra, chuj, jedź, kurwa. Czekaj, tu. Chuj w dupę jedziemy.
Tu mi nie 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 nie.
Ja tak wiedziałem, że on ci wyjedzie.
<clears throat> Jedziemy do Magdy tam, do Magdy.
Ej, nie wyjebam, bo kurwa tajny jest.
Dawaj na koło. Dawaj na koło.
Kurwa szkła.
Chuj tymi szkłami, kurwa. Ej, trzeba sk- skoczyć mostu na rowerze, dawaj. Skoczyć? Ja pi...
Nie, w prawo.
Co kurwa w prawo? W lewo tam, o! Dawaj tu w dół jedziesz. O kurwa.
O chuj.
Ty ja za stromo, hamulców nie mam dobrych. O, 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 o. To to tam jest, to to tam. Wyjeb się kurwa, tak! Wyjeb się kurwa, ciemno jest. Dawaj podjazd. Tu po schodach.
Ty, kurwa, elektryk.
O ja chuj tam elektrykiem kurwa, podjazd musi być. Chuj, ja podjazd jebam. A postawiło. Postawiło. Co? Ty kurwa, jak życie ciemno jest. Nie ma nikogo. Ty. Nie ma nikogo. Jak życie ciemno jest i kurwa.
Co mam tu?
Co?
Co mam?
Coś tam jest, ale to... Nie ma aut sportowych. Ma światło? Ja nie mam. A pa jak jest tam ciemno na tym jajku. Chuj, jedziemy! Tu dawaj, kurwa, gdzie się pierdolić. O kurwa, co to jest? I hopa. O, przeskoczyło. Przeskoczyło. Dobra, tu jest ciemno, oni nie będą widzieć. Ciemno jest. Dobra, no to elo.